Gosia, ja się bardzo cieszę, że cię y, widzę.
Dziękuję, też się cieszę, że cię widzę.
Całą i zdrową.
Hmm.
Ludzie żyją twoim wypadkiem. Co się wydarzyło na tej drodze, że zdarzyła się kolizja?
Co, jechałam do Białegostoku, wyjechałam wcześniej rano, wyjechałam godzinę wcześniej, żeby sobie jechać na spokojnie, bo były trudne warunki, no ale niestety wydaje mi się, że trafiłam na czarny lód i, i po prostu, mimo że ja jechałam wolno, bo się bałam po prostu jechać, nie, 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 nie czułam się komfortowo, miałam zimowe opony, samochód był przygotowany, ale mimo wszystko, no i po raz pierwszy właściwie spotkałam się z taką sytuacją, że kompletnie straciłam kontrolę nad autem. I całe szczęście, że nie jechałam zbyt szybko, bo pewnie bym tutaj nie stała. Pewnie jechanie przepisowe po prostu uratowało mi życie, a wręcz dużo poniżej prędkości dopuszczalnej, no bo starałam się ją dostosować do, do warunków. Ale po drodze były jeszcze w ogóle dwie kolizje i to też poważne. Moje auto, już się dowiedziałam, już jest do kasacji, więc y, mogę tylko apelować o ostrożność na drodze. Ja w ogóle zastanawiałam się, czy, czy o tym mówić, natomiast y, ktoś na sorze mnie zauważył i, i ktoś z mediów do mnie dzwonił. Czy pani była na sorze, co się stało?
Mhm.
No więc wiedziałam, że nie uniknę, nie powiem, że się przewróciłam, potknęłam na chodniku, żeby już uniknąć y, tych wszystkich nagłówków, ale, ale może i dobrze, bo zwrócimy uwagę na przepisową jazdę. Ja naprawdę myślałam, że większość wypadków y, to jest jednak prędkość, to jest jednak brawura. No nie, tak nie jest. Musimy naprawdę uważać y, i, y, no i zdjęcie nogi z gazu albo jechanie przepisowo może nam uratować życie.
Straciłaś kontrolę nad pojazdem i gdzie on trafił?
Barierki.
W barierki, okej. I uruchomiły się poduszki, tak?
Tak, wszystkie.
Dobra, i jak inni kierowcy zareagowali, jak zobaczyli, że takie zdarzenie miało miejsce?
Niesamowicie. Kierowcy z takiego busa zatrzymali się, zepchnęli mnie w ogóle, no bo samochód się odbił, więc zepchnęli mnie na pobocze, pomogli mi. Dwóch innych kierowców zatrzymało się pytać, czy potrzebuję pomocy, więc naprawdę jestem pozytywnie zbudowana ludzkością, bo wiesz, w tym pędzie czasami nie wiesz, czy jeżeli stanie ci się coś na środku ulicy, to czy ci po prostu drugi człowiek pomoże. Czy stwierdzi, że a, może ma COVID, a może lepiej nie, może lepiej nie podchodzić, może lepiej nic nie robić, więc, więc to piękne, że to człowieczeństwo w nas nadal jest.
Mnie bardzo zastanawia, jak ten wypadek wpłynął na twoją psychikę. Moja koleżanka jakiś czas temu miała wypadek i od tamtej pory nie wsiada do samochodu. Jak jest u ciebie? Jak to cię zmieniło? Bo takie zdarzenia na pewno jakoś tam zmieniają.
Gorąca linia z moją panią psycholog. Jeżeli możesz, jeżeli jesteś w stanie, to jedź, ponieważ na drugi dzień miałam jechać w trasę do Torunia.
Mhm.
Pojechałam oczywiście jako pasażer.
W jedną stronę było trudno, bo, bo patrzenie na drogę było rzeczywiście dla mnie dosyć trudne, szczególnie że warunki były bardzo podobne, ale przezwycię-, prze-, przezwyciężyłam ten lęk i jeszcze jako kierowca nie wsiadłam do auta, jeszcze nie czuję się na siłach za bardzo.
Mhm.
Natomiast na pewno y, to się wydarzy, bo moja praca nie pozwala mi specjalnie na to, żeby nie jeździć autem. Byłoby mi bardzo trudno poruszać się taksówkami y, albo komunikacją miejską, ponieważ czasami mm, dojazd mam w miejsca, w których po prostu nie ma, nie, nie są dobrze skomunikowane. Więc tutaj na pewno przemogę się i, i wsiądę do auta. No i na drugi dzień byłam też w pytaniu na śniadanie. Ja zawsze, jeżeli tylko mogę, bo to wręcz szefowie czasami są przeciwni.
Mhm.
Odpocznij, weź sobie wolne, poczekaj. Natomiast ja zawsze jestem tą, która chce, bo tak jest mi łatwiej psychicznie po prostu poradzić sobie z wieloma rzeczami. Jest ta lampka, jest praca, nie myślisz o sprawach prywatnych, nie myślisz o jakichś tam traumach. Fizycznie tak naprawdę było nieźle. No, ta ręka na temblaku była dlatego, że był po prostu mm, mój nerw, nie wiadomo czy nie był uszkodzony, był bardzo mocno zbity i każde napięcie mięśnia bardzo bolało. Więc to był powód, że, że miałam rękę na temblaku, ale no ale generalnie fizycznie no naprawdę życzę każdemu, żeby tak wychodził z, ze wszystkich opresji.
Czyli koniec końców tylko z ręką jest problem po tym zdarzeniu.
Z ręką, z kciukiem, no i nabawiłam się zakażenia anginy, ale prawdopodobnie to było z osłabienia organizmu, ale pewnie bardziej w wyniku stresu niż następstwa bezpośredniego wypadku.
Mhm. Pozwolę sobie wrócić do poprzedniego wątku, czyli masz jakiś taki lekki strach przed wsiadaniem.
Lekki strach mam, tak, tak, lekki strach mam. No nie, teraz w trasę bym nie pojechała na pewno, jako kierowca. To nie jest ten moment.
No i samochód do kasacji, nowy w produkcji. Co, skąd go tam weźmiesz sobie?
No na razie nie wiem jeszcze. <laughs> Dla, ze względu na to, że, że nie zastanawiam się nad, nad tym, żeby w ogóle wsiąść za kółko, no to jeszcze nie zastanawiam się nad autem.
Mhm.
No na razie może załatwię te sprawy z poprzednim.
Okej, ale ubezpieczenie tak jakby normalnie zadziałało.
Tak, tak, oczywiście.
Czyli będzie kasa na nowy samochód dzięki Bogu, bo czasem jest tak, że nie chcą wypłacić, a ty jesteś szczęściarą już podwójną w takim razie, potrójną, bo żyjesz, za dużo ci się nie stało, jeszcze ci wypłacą odszkodowanie.
Tak, to prawda, no ale najważniejsze, że, że nic poważnego zdrowotnie się nie stało, no bo to naprawdę jest najważniejsze.
No to wybieraj jakiś tam fajny samochód i wiesz, będziemy go fotografować, pokazywać tutaj na pomponiku.